Zespół regionalny Sądeczoki jest zespołem, który prezentuje folklor Lachów sądeckich. Ale oprócz naszego tutaj rodzimego folkloru możemy poszczycić się również innymi regionami, innymi tańcami. Między innymi już tak odległy region jak Lubelszczyzna. To jest gorset szczyrzycki. Zespół regionalny Sądeczoki działa w Pałacu Młodzieży od 1980 roku, czyli za niedługo będziemy obchodzić następny jubileusz, jubileusz 45-lecia.
Krakowiaka sądeckiego.
Zespół to są dla mnie ludzie, ludzie, z którymi dorastałam, ludzie, z którymi poznawałam tradycje naszego kraju, nie tylko naszego regionu. Ludzie, którzy zostali moimi przyjaciółmi, a tak naprawdę drugą rodziną, ale również znalazłam też tutaj miłość, więc jest to dla mnie bardzo, zespół jest dla mnie bardzo ważny.
W zespole nawiązuje się bardzo dużo przyjaźni. Te przyjaźnie są chyba trwalsze i większe niż nawet w szkole. Tutaj chętnie młodzież przychodzi, młodzież, dzieci, po to, żeby się spotkać ze sobą. No i możemy się poszczycić tym, że wiele takich par się utworzyło i małżeństw. Mamy cztery małżeństwa tutaj zespołowe.
Są to wyjazdy, gdzie razem z wszystkimi, z dziewczynami, razem szykowałyśmy się do występów, gdzie pomagałyśmy sobie ubierać stroje, czesałyśmy się nawzajem. Pomiędzy nami wtedy tworzyła się taka więź, którą trudno jest opisać, ponieważ została z nami do teraz. Jest to naprawdę wspaniałe.
Jeżeli chodzi o kapelę lachowską, to skład jest następujący, czyli skrzypce pierwsze, skrzypce drugie, czyli tak zwany prym, kontrabas, czyli basy, mówiąc ludowym językiem, klarnet i trąbka. Występy, jeżeli chodzi o nasze występy akurat, to są występy na żywo, gdzie jest grana muzyka, żadnych playbacków, tylko tak jak kapela wychodzi, tak kapela gra dla tańczących i dla śpiewających. Dlaczego warto dołączyć do kapeli? Przede wszystkim przyjaźń, które się tutaj tworzą. Druga sprawa, świetna atmosfera. Świetna atmosfera i zarówno na próbach, jak i również na występach. Występy nieraz są wyjazdowe, nieraz są występy kilkudniowe wyjazdy, więc też tworzą się, że tak powiem, i przyjaźnie z innymi członkami zespołów, nie tylko w Polsce, co i za granicą.
Bardzo często wyjeżdżamy na międzynarodowe festiwale, między innymi do Chorwacji, do Bułgarii. W Bułgarii odnieśliśmy sukces na festiwalu Słońce, Radość, Piękno, gdzie zespół najpierw zdobył pierwsze miejsce, później żeśmy byli na innym festiwalu, gdzie z młodszą grupą, gdzie trzecie miejsce żeśmy zdobyli.
Jeżeli chcą poznać nasz kraj od strony regionalnej, chcą poznać wspaniałych ludzi i odkryć też inne kraje, zwiedzić świat, to zapraszamy do zespołu. Wszystko tutaj znajdą.
Kochani, przybywajcie do naszego zespołu, naprawdę warto. Poznacie nowych ludzi, poznacie kulturę naszą, nasz region i nie tylko. Wyjeżdżamy za granicę na różne festiwale, na konkursy, nie tylko zagraniczne, ale i na terenie Polski, bo naszą Polskę też warto poznawać i naszą kulturę i inne zespoły.